Dobra, jesteśmy w drugim parcie. Sorry, ale musiałem przerwać na chwilę nagranie. Zrobię to jako drugi part i jesteśmy już przy drugiej saszetce. Wyciągnąłem i jesteśmy Alex Witsel jako pierwszy zawodnik, czyli zawodnik Belgii oraz Zenitu Sankt Petersburg. Pil Jagielka. Strasznie mi się nie podobają te stroje mm, Anglików. Dalej nie ma licencji na nie. Fa- fatalne. No i yy, co my tutaj mamy? Giancarlo Gonzalez z Kostaryki. Fajne mają Kostarykanie stroje, naprawdę niezłe. I jedziemy dalej. Oj, czyżby tak jest? Oh my god. Pusty przebieg. Yy, Eneima, bramkarz Nigerii. Mm. Yy, tutaj mamy Denisowa z Rosji. I mamy Jeremy Joan, Jonesa z U S A, więc co? Ja wam pokażę, co dzisiaj trafiliśmy takiego wartościowego. Właściwie dwie karty wartościowe trafiłem w jednej saszetce, więc w drugiej mógł być pusty przebieg. A trafiłem herb Kolumbii oraz piłkarza Star Playera z Rosji. Oprócz tego kilka naprawdę świetnych bazówek. Strasznie podobają mi się te karty. Przepiękne są fans faworyty. Następ... Na razie odcinek, czyli to ja wam nagrywam, na pewno wam to wrzucę. Yy... Ale nie wiem jak, ja to nagrywam w piątek, czyli wtedy, kiedy wysłysza- wyszły te saszetki, jednak... Mm, jednak iż... No, na tą chwilę mam formatowanego laptopa, no i niestety nie mogę wam na razie tego przesłać. Jednak jak sformatuję laptopa, będzie się to szybciej przesyłało i na pewno będę jakoś lepiej, więc co, ja się z wami żegnam. To by było na tyle z tego pierwszego odcinka. Kolejny odcinek chyba dopiero jak wyjdzie najnowszy Brawo Sport, ponieważ w nim będą saszetki. Chyba że się jeszcze podkuszę i zajdę i kupię jeszcze dwie może. Więc Fantastycznie. Lepsza saszetka, nieukrywanie, powiedzmy sobie szczerze, z Neymarem, Eto, Inlerem. Dobra, ja będę mówił, że to Inler. Gorsza z Falcao, na nim Van Persim. No ale ogólnie z saszetek jestem bardzo zadowolony. No oczywiście wy tutaj nic nie zobaczycie, ponieważ moja, ponieważ jakość jest fatalna, jeśli chodzi o moje filmiki. Wiem, przepraszam, nie stać mnie na kamerę. No ale tutaj piszę, że mamy Double Trouble, możemy trafić na sto paczek, Top Mastery na trzydzieści pięć, Game Changery i tak dalej, i tak dalej. Każdy z was to chyba wie. Dobra, ja się z wami już będę żegnał. To by było na tyle. Przypomnę, trafiliśmy herb Kolumbii, a macie kodzik, proszę bardzo. Kodzik widać, więc to jest najważniejsze chyba. Oraz macie na tego Star Playera. Przypomnę, Star Player Shirkow W cztery jeden C A I J cztery, no dobra, dobra. I ja się z wami już będę żegnał. To był M S S tego odcinka. No i cześć!